Monika Mikowska, y, oddaję ci scenę. Gromkie brawa dla Moniki.
Dziękuję. Dziękuję tobie bardzo. Mam nadzieję, że jeszcze wyłączyłeś gongi.
Tak, tak.
Tak, <laughs> też mamy taki dodatkowy deal. Ja wam dziękuję bardzo, że zostaliście do końca. Znaczy, że macie potrzebę tej prelekcji posłuchać, a z racji, że jest to prelekcja intymna, czyli blisko was, chciałabym sobie usiąść, tak jak wy, żeby właśnie blisko być i zapytać was o to pytanie, mm, mm, czym jest intymność, na co liczycie, jeśli chodzi o tą prelekcję intymną? Szczera. Intymność z języka łacińskiego oznacza wewnętrzny, najgłębszy. I jak właśnie przyjechałam do was z wewnętrzną, głęboką autorefleksją ostatnich dwunastu miesięcy. Jak widzicie, nie mam slajdów. Kilka lat temu, w czasach, gdy występowałam dużo i zbierałam dużo doświadczeń prelegenta, śnił mi się koszmar, że wchodzę na scenę i orientuję się, że na scenie dopiero, że nie mam e, slajdów. E, więc nie przygotowałam. Za to przygotowałam skrypt. Mam tu napisane dosłowne, każde, dosłownie każde zdanie, które chcę wam dziś powiedzieć. Dzięki temu wiem, że jest to moja najlepiej przygotowana prelekcja ever. Slajdy nie będą was rozpraszać. Możecie zamknąć oczy i wsłuchać się w słowa, bo chcę wam dzisiaj opowiedzieć o najgorszym dniu mojego życia. szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wtorek, godzina dwunasta. Co dwutygodniowy strategiczny call z czwórką moich najlepszych menadżerów. Rozmawiam z nimi o strukturze kosztów firmowych i konieczności ich cięć. To będzie rok, w którym zaksięgujemy ponad jeden milion złotych straty. Nie mamy żadnej poduszki finansowej. Ba, straciliśmy płynność w regulowaniu zobowiązań bieżących i co drugi dzień odbieram od windykatorów telefony, których uprzejmie proszę o cierpliwość i wyrozumiałość, a oni uprzejmie proszą mnie o natychmiastową zapłatę. Wiemy już też, że będziemy musieli zakomunikować opóźnienia wypłat w styczniu. W lejku sprzedażowym nie ma projektów, które pozwoliłyby mi założyć, że w najbliższym miesiącu czy dwóch pozyskamy projekt, który poprawi sytuację przychodową. A poprawa potrzebna jest natychmiast. Oprócz problemów w cash flow, oprócz tego, że mamy przychody niższe od kosztów, to mamy do tego jeszcze jeden milion złotych pożyczki, której w terminie wymagalności, to jest w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nie będziemy w stanie spłacić. Czyli w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tego roku, jako prezes zarządu spółki powinnam złożyć wniosek o upadłość.
Dodam jeszcze, że tego dnia mam katar i tego calla z menadżerami robię z łóżka. Ledwo żyję. Wiecie, czym jest katar? Katar to walka o przetrwanie. To walka o to, żeby nie, uto- nie utonąć w morzu smarku, więc czuję się fatalnie, leżę, jestem w pozycji półleżącej, prawie leżę i pytam mój zespół o opinię, które koszty ucinamy, z czego rezygnujemy, kogo zwalniamy. Nie chcemy nikogo zwalniać, bo zwolnienia w Mobi były pół roku temu. No ale musimy zacząć wychodzić chociaż na zero. Więc oprócz tego, co już wycięliśmy, to musimy jeszcze więcej. Gadamy już z godzinę. No i w końcu zrezygnowana pytam, to co? No co jeszcze wycinamy? Na to odzywa się Rafał. Monia, już nie masz czego. Ja patrzę na nich i pytam, czy w takim razie sama mam podjąć ostateczną decyzję? Tak. Na to odzywa się Mirek, mój wspólnik i mąż. I tu pauza, cofnijmy się jeszcze chwilę wcześniej, trzy miesiące wcześniej. Trzy miesiące przed tym callem poprosiłam Mirka o rozwód i złożyłam mu propozycję wykupu jego części udziałów. Decyzja o rozstaniu zawodowym i prywatnym wynikała z naszej rozmowy, którą toczyliśmy od kilku miesięcy, o różnym i odmiennym podejściu do życia i biznesu, którego moim zdaniem nie dało się pogodzić, więc dojrzalej było pozwolić sobie na pójście dwiema osobnymi ścieżkami. No ale dopiero zaraz pójdziemy osobno, więc w dniu szóstego grudnia nadal jesteśmy razem wspólnikami, oboje członkami zarządu i mamy kolektywną odpowiedzialność za spółkę. I na moje pytanie, czy sama mam podjąć ostateczną decyzję, które koszty wycinamy, on odpowiada tak. Sama. Czyli jestem sama. Dodam jeszcze do tego kontekst prywatny. Bo jako właścicielka spółki zawsze jest tak, że wynagrodzenie wypłacam sobie na końcu, a w obecnej sytuacji finansowej pieniędzy sobie na bieżąco wypłacać nie mogę, nie chcę. Żyję więc z karty kredytowej. Z karty kredytowej opłacam niemałe koszty życia. Tak jak kiedyś wydawało mi się, że siedemdziesiąt tysięcy limitu na karcie kredytowej to dużo za dużo i nie jest mi tyle potrzebne, tak teraz po raz pierwszy w życiu widzę kilka ostatnich tysięcy do końca limitu. No i jestem przerażona. Jestem przerażona, że problemy finansowe są tak duże, że niemożliwym wydaje mi się z nich wyjście. Bezsenne noce, poranki rozpoczynane telefonami od windykatorów, niewyobrażalny stres ściskający gardło, uniemożliwiający głęboki oddech. Stres, który kumuluje się od kilku miesięcy, ma również błyskawiczne implikacje na zdrowiu. Takie, których nie widać. A więc to jeszcze nie wszystko, co chcę wam opowiedzieć o tym dniu. Bo w grudniu dostaję negatywne wyniki cytologii, po których idę na kolposkopię, po której dowiaduję się, że na mojej szyjce macicy zaczął rozwijać się stan przedrakowy.
Także takie trzy słowa. Upadłość, rozwód, rak, stan przedrakowy. Także tego dnia, szóstego grudnia, rozumiem ludzi, którzy podejmują decyzję o odebraniu sobie życia. Dosłownie, jestem położona na takiej mentalnej podłodze, nie mam na nic siły. I dzień później nagrywam wiadomość głosową do mojego przyjaciela Mateusza na WhatsAppie i, i relacjonuję mu to, że jestem smutna, zła, przerażona. I mówię: Mateusz, jestem sama. A Mateusz odpowiada mi w wiadomości głosowej: no tak, Monia, jesteś sama. I jak słyszę moje słowa w jego ustach, to działa to na mnie niezwykle otrzeźwiająco. Słyszę sama siebie. No i tak sobie myślę, że skoro jestem sama, to znaczy nie mniej, nie więcej, że mam całkowitą odpowiedzialność i decyzyjność za swoje życie i mogę je zmienić dowolnie. Jestem też świadoma, że sama sobie taką rzeczywistość wykreowałam. Taką rzeczywistość, o której wam teraz tutaj też opowiadam. I w tym momencie czuję również, że bardzo, ale to bardzo kocham życie. I kolejnego dnia, ósmego grudnia, podejmuję decyzję, żeby zacząć podnosić się z tego dna, którego ewidentnie dotknęłam. Czuję w całym swoim ciele, że nic już niżej nie ma, gorzej być już nie może i gorzej już nigdy nie będzie. Na drodze z dna w górę codziennie powtarzam sobie, że wszystko to wydarza się po to, żeby przygotować mnie do czegoś większego i piękniejszego. No po prostu musi się to wydarzać po coś, żeby przygotować mnie do czegoś większego i piękniejszego. Nie wiem do czego, nie wiem jak, ale wiem, że ma to głębszy sens, który mnie motywuje do wyjścia z dupy. dwunastego stycznia tego roku już jestem po słowie z jednym z moich wieloletnich znajomych z branży, szefem pewnego software house'u, który wstępnie deklaruje chęć akwizycji. Być może będzie to sprzedaż części lub całości udziałów za długi. Umawiamy się najpierw na sprawdzenie, czy jest między naszymi zespołami cultural fit, a potem na due diligence. Zobaczymy, jak pójdzie ten cały proces. Na kolejnym callu z menadżerami, pięć dni później, siódmego, siedemnastego stycznia, mam dość pamiętny speech, na którym mówię otwarcie, obrazowo, a wręcz poetycko o sytuacji firmowej. I mówię do moich e, ludzi: drodzy, jedziemy na ścianę, która się nazywa upadłość. W tej chwili zbliżamy się do niej z taką prędkością, że już nie ma wątpliwości, że ta ściana naprawdę nazywa się upadłość. Ale jestem maszynistką tego pociągu, jestem w pełni obecna i informuję was, że bierzemy teraz w chuj ostry zakręt, żeby w tą ścianę nie uderzyć. Tak ostry, że oczywistym jest, że możemy z niego wypaść, oczywistym jest, że będzie nieprzyjemnie, że będą przeciążenia, ale gwarantuję wam, że wykręcimy. Nie wiem jeszcze jak, Ale wyjdziemy z tego, wiem. Nie mam planu B, mam tylko plan A. Także zakręcam w lewo na pełnej. Are you with me? I chyba to musiał być dobry speech, bo pamiętam, jak Rafał był podekscytowany zapowiadającą się jazdą. Natomiast ja wewnętrznie słyszałam dodatkowe głosy. Te wewnętrzne głosy. Głos ego. No jasne, że masz tylko plan A. Co by była z ciebie za przedsiębiorczyni, jakbyś położyła firmę? Mikowska, taka gwiazda, położyła taką firmę. Znacie ten głos. Ego, które za wszelką cenę chce obronić łatkę, z którą się identyfikujecie. Głos, który generuje jeszcze więcej strachu, by tylko obronić swoją tożsamość. Na szczęście był też inny głos, cichszy, nieśmiały, głos serca. Monia, uratujesz tę firmę, bo za nią stoi świetny zespół. Klienci kochają z nimi pracować. Dla tych ludzi ją uratujesz. Są ludzie, którzy kochają tę firmę. Uratujesz tą firmę z miłości. Mam kolegę, Dawida Henzela z E O, który prowadzi, mm, promuje hashtag Love Not Fear. I miałam tu gdzieś naklejki. O, właśnie tutaj one są, te naklejki. Love Not Fear. Mam ze sobą kilka, więc jeżeli kogoś przekona ta idea tak jak mnie, to, to chętnie rozdam. I ta decyzja o uratowaniu firmy to była moja pierwsza duża, świadoma decyzja życiowa podjęta realnie z miłości, a nie ze strachu. Uratuję tę firmę, bo ją kocham. Uratuję tę firmę dla ludzi, którzy kochają tę firmę. Końcem stycznia umawiam się na spotkanie z moim pożyczkodawcą i uprzedzam go, że marcowy termin spłaty pożyczki jest zagrożony. Umawiamy się na wydłużenie, co dla niego jest okej, a dla mnie jest moim małym pierwszym zwycięstwem, które daje mi pierwszy taki dowód, że jestem w stanie to poukładać. W lutym robię cięcia kosztów, takie do szpiku. Dopiero w lutym możemy powiedzieć, że już więcej nie ma z czego ciąć. Nie w grudniu, w lutym. I z kilkoma osobami z zespołu przechodzimy na współpracę, ze współpracy stałej na współpracę on demand. Zmieniam tą formę współpracy również z dwójką kluczowych menadżerów, na których zatrzymanie mnie nie stać. Wtedy w lutym kończę stałą współpracę z Krystyną, moją świetną C O O, a w marcu, końcem marca z Mirkiem. W kwietniu przejmuję udziały Mirka i zostaję stuprocentową właścicielką Mobidicka. I do tego wszystkiego jeszcze wymyślam sobie deadline, że to całe szaleństwo, że to, że nie mamy pieniędzy, skończy się w czerwcu. Dlaczego w czerwcu? Bo termin rozprawy rozwodowej został wyznaczony na czerwiec oraz wydaje mi się, że na pewno do czerwca to ten proces akwizycji już powinien się skończyć. I takie zakotwiczenie w punkcie przyszłości pozwala mi przetrwać. Moja sytuacja chujowa jest chujowa, ale to tylko kilka miesięcy. Nie na zawsze. I to, co jeszcze pozwala mi przetrwać i funkcjonować, to przyjaciele.
O Mateuszu już wspominałam, to wspomnę jeszcze o wyjeździe do Marrakeszu z Entrepreneurs Organization, organizacją przedsiębiorców, do, które, do której należałam. Lecę tam, żeby się zdystansować. Lecę tam, żeby oderwać się od mojej szarej, przytłaczającej rzeczywistości. Mam w sobie ogrom smutku, ogrom złości. Na forum siadam przed e, nimi, przed kilkoma osobami i mówię, wiem, że dam radę, wiem, że to jeszcze kilka miesięcy, już daję radę, ale to wszystko jest takie ciężkie, czy ja mogę się po prostu przed wami wypłakać? I z tego wyjazdu wracam o, kilku, o kilka kilogramów lżejsza. Tam na pustyni w Marrakeszu decyduję się zostawić trochę złości, trochę smutku, trochę strachu. Dalej, dwudziestego drugiego marca wygrywamy przetarg publiczny, pierwszy, na milion złotych dla Ministerstwa Finansów. Wiecie, jak długo wygrywa się przetarg publiczny, gdy spółka nie może do przetargu przedstawić zaświadczenia o niezaleganiu w podatkach, gdyż wtedy na tamten moment, kiedy pytają, takiego zaświadczenia nie posiada? Ale wygrywamy pierwszy przetarg serii. Wszystko, co trzeba, załatwiamy. Końcem marca, końcem maja wygrywamy również duży przetarg dla Katowice Miasto Ogrodów, potem Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolię. Także kochani, niezmiennie na tego typu problemy w firmie sprzedaż, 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 sprzedaż jest lekiem podstawowym. Od kwietnia zaczynamy notować pozytywne wyniki finansowe. Od tego miesiąca do dnia dzisiejszego sytuacja jest normalna, wraca do normalnej, przychody są wyższe od kosztów. Firma sama zaczyna wychodzić z problemów finansowych bez dodatkowego finansowego wsparcia zewnętrznego, chociażby od tego partnera, z którym jesteśmy w procesie. W styczniu firma była bardzo chora. Od kwietnia finanse zdrowieją. I to, że trwa due diligence, to, że patrzą nam na ręce, to, że zadają nam trudne pytania, dostają ode mnie wstydliwe odpowiedzi, to mógł być dla mnie dodatkowy stres. Ale ja jednak interpretuję to jako pomoc i doping. Od mojego kolejnego przyjaciela z E O, Kostasa, nauczyłam się zamieniać negatywne myśli na pozytywne i myślę sobie, nie, że oni zadają mi takie pytania, bo chcą mnie ujebać, tylko jestem wdzięczna za te pytania. Oni mi pomagają, bo palcem pokazują mi dosłownie rzeczy, na które dotąd w ogóle nie patrzyłam. Więc jestem wszystkim osobom, które były obecne w tym procesie, przewdzięczna za to, za te doświadczenia. Tu należą się też słowa podziękowania i uznania dla mojego zespołu w Mobi, szczególnie dla Jadwigi, Rafała, Mateusza, Michała i Łukasza. Wasza piątka była i jest na pokładzie i dawała z siebie wszystko. Tak jak ja kierowałam pociągiem, zżonglowałam papierami, terminami, rozmowami, ale to, że projekty były sprzedawane i realizowane tak, że klienci są i byli zadowoleni i chcą więcej, to, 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 to zasługa właśnie wasza, tych ludzi, których wymieniłam.
I oczywiście zespołu naszych projektantów i badaczy. Także z całego serca dziękuję wszystkim dwudziestu sześciu osobom, które dzisiaj są w zespole Mobi, za wasze zaufanie i zaangażowanie. Oczywiście rozumiem osoby, które zdecydowały się w tamtym czasie zmienić pracę i wspieram was dobrą energią w waszej karierze zawodowej. W maju orientuję się, że jestem w nowej, fantastycznej relacji ze samą sobą i doceniam, jak ogromną zmianę w swoim własnym mindsecie oraz stylu życia dokonałam przez ostatnie miesiące. Zrozumiałam, że ta zmiana najpierw zadziała się we mnie i następnie ze mnie wypromieniowała na zewnątrz, uzdrawiając nie tylko środowisko biznesowe, ale również, uwaga, relacje z moimi rodzicami. A trzy tygodnie temu, licząc od dziś, byłam na kolejnym badaniu kolposkopowym, na którym dostałam potwierdzenie tego, co czułam już wcześniej wewnętrznie, podskórnie, że stan przedrakowy się cofnął. No, sam się nie cofnął. Pewnie pomogłam mu zmianą stylu życia, bo więcej zaczęłam spać, intuicyjnie jem, ćwiczę świadomie, bardziej świadomie niż kiedykolwiek i oddycham. No i dzisiaj mamy trzynastego września. I na dzień trzynastego września mamy wypełniony lejek sprzedażowy. Już co miesiąc po troszeczku zbieramy, odkładamy na poduszkę finansową. Termin spłaty pożyczki mamy wydłużony, nie mamy żadnych zaległości bieżących. Ostatecznie do akwizycji nie doszło. Dziewięć dni temu ja podziękowałam i zakończyłam proces. Mamy wysokie zaangażowanie w zespole, dużą zajawkę na współpracę ze sobą oraz z klientami, którzy są naszymi partnerami. Oni nas kochają za szczerość projektową. Myślę, że to podobny level szczerości, którą ode mnie słyszycie teraz, tylko dotyczącą projektów. A teraz dominują u nas projekty badawcze i projekty związane z audytem treści i w ogóle mam taką właśnie ciekawą refleksję, że to, co sprzedajemy jako agencja U X-owa, dość dobrze pokazuje potrzeby rynkowe. W niepewnych czasach bardzo istotna jest pogłębiona wiedza o człowieku, o jego, o jakby pogłębiona wiedza psychologiczna i socjologiczna. I druga rzecz, słowa. Mówię o audycie treści, bo słowa, słowa, w jakich się komunikujemy między sobą i jako firma do człowieka, słowa mają znaczenie. I to, co wam dzisiaj opowiedziałam, jest już przeszłością. Dzisiaj jestem w zupełnie innym miejscu. Nie mam całego wieczoru z wami, żeby opowiedzieć całą historię. Opowiedziałam wam tylko o kilku wydarzeniach, z których możecie coś wziąć dla siebie. A dlaczego to opowiadam? Dlatego opowiadam to, bo być może wśród was jest chociażby jedna osoba, która ma ciężko, ale tak turbo, turbo ciężko, że już nie daje rady. I wystarczy tylko jedna osoba, która być może pomyśli teraz, jeśli ona wyszła z takiej dupy, to ja też dam radę. Także być może opowiadam moją historię tylko dla jednej osoby, gdziekolwiek siedzisz na sali, czy oglądasz to w internecie, chcę ci powiedzieć, że dasz radę.
Jest drugi powód, bardziej systemowy, bo chcę wam jeszcze opowiedzieć na koniec o takich trzech metodach, trzech narzędziach, których użyłam, żebyście może sami sobie z nich korzystali i wzięli z tego. Po pierwsze, to postrzeganie, sposób, w jaki postrzegamy rzeczywistość, umiejętność postrzegania rzeczywistości. Bo mamy własną odpowiedzialność za percepcję sytuacji. Sytuacje po prostu się wydarzają i to my wybieramy, jak ocenimy daną sytuację. Bo zobaczcie, moja sytuacja, dokładnie ta sama, którą wcześniej wam opisałam, miała również inny kąt. I był on następujący. Tu i teraz jest okej. Dalej stać mnie na mieszkanie w Warszawie, w mieście, w którym wynajmy mieszkań są najdroższe w Polsce. Moje dzieci są uśmiechnięte i moje dzieci nie usłyszały jeszcze zdania, że nie stać nas na jedzenie. Mówiłam wam o karcie kredytowej, która zaraz sięgnie dna, ale jeszcze nie sięgnęła. Mam wiele osób, do których mogę zadzwonić, do których mogę się wygadać. Chodzę, mówię, spotykam się z ludźmi, oddycham. Oto czego wtedy kompletnie nie zauważałam. I jeszcze do tego wszystkiego umniejszałam sobie jako przedsiębiorca, a powinnam być dla siebie miła. Bo oczywiście, że ta sytuacja, w której znalazła się firma, wynikała z moich niedopatrzeń, zaniedbań, ale wcześniej, w tym samym czasie podejmowałam też takie decyzje, które były odważne i dobre. Wzięcie milionowej pożyczki na inwestycje w zespół, na rozwój produktów, czy marketing na rynkach zagranicznych, na których nas jeszcze nie było, to normalne praktyki biznesowe, w które postanowiłam zainwestować, a inwestycje czasem po prostu się nie powodzą. Kilkudniowe opóźnienia w wypłatach pensji to kilkudniowe opóźnienia, a nie wielomiesięczne, czyli to jest dla mnie znak, że mam to już pod kontrolą. Czy jeszcze projekt z dofinansowania N C B I R. Może nie należało się z nim tylko stresować, a od początku go potraktować jako zaawansowaną lekcję z zarządzania finansami, dzięki któremu ostat-, dzięki której ostatecznie opracowaliśmy skuteczną metodę liczenia cash flow, którego od lat nie mogliśmy się dorobić. I jeszcze wreszcie umiejętność przekierowania uwagi na sytuację, za które mogę być wdzięczna i mogłam być wdzięczna na przykład za kilku klientów, którym daliśmy znać o naszych trudnościach i którzy w drodze reorganizacji procesu ich fakturowania pomogli nam przetrwać największe doły w cash flow. Jeszcze raz dzięki Wam. Drugie narzędzie, druga umiejętność, o której chcę Wam odpowiedzieć, to umiejętność oddzielania faktów od emocji, od opinii. Opowiedziałam Wam głównie o faktach i emocjach. Powstrzymywałam się, starałam się powstrzymywać od opinii, ale teraz pokażę Wam lepiej na przykładzie, o co mi chodzi z takim podziałem. Pamiętacie to moje pytanie, gdzie pytam kadrę menedżerską, czy mam tą decyzję o cięciu kosztów podejmować sama? I Mirek odpowiedział tak. I to jest fakt. I teraz opinia. Jaką możecie mieć opinię na temat tego zdania, na temat tej sytuacji?
Możecie pomyśleć, a to drań, zostawił ją w takiej sytuacji samą. Może być też inna opinia, inna interpretacja. Na przykład on tak ufa w jej umiejętności, że wie, że ona da radę. To w końcu ona jest C E O, więc skoro tyle razy dawała radę, teraz też da radę. Więc postrzeganie tej sytuacji można rozstrzygnąć na wiele sposobów. Można powiedzieć, jak on mógł? A można powiedzieć, ufał mojej mądrości. Albo po prostu ufał w doświadczenie moje jako C E O. Która interpretacja, która opinia jest właściwa? Nie ma właściwych interpretacji. Właściwa jest ta, że właściwa jest ta, która jest wasza. A jest ich nieskończenie. Ostatecznie ona też, ostatecznie one też nie mają znaczenia. To, co ma znaczenie, to fakty i emocje, ale jeśli fakty należą do przeszłości, to to, co zostaje tu i teraz, to emocje. I ostatnia, ta trzecia umiejętność, o której chciałam wam opowiedzieć, to świadomość emocjonalna. Bo to zdanie, ta sytuacja, ten call wywołał u mnie jeszcze większy smutek, strach i złość. I te trzy emocje to trzy z sześciu emocji podstawowych. Krzysiek też miał je na slajdzie. To jest podział emocjonalny według Ekmana, które, i obok tych trzech jest jeszcze radość, zaskoczenie i wstręt. I emocje czujemy automatycznie. Nie możemy ich powstrzymać. Nie jest prawdą, że kobiety są emocjonalne, a mężczyźni nie. Ludzie są emocjonalni. Tych sześć emocji wydarza się automatycznie, niezależnie od płci i niezależnie od miejsca. Nauczono nas, że w biznesie nie ma miejsca na emocje, ale one wydarzają się automatycznie. Więc powtarzając ten pogląd, że nie powinniśmy o tym mówić, to pogłębiamy nieodczuwanie tych emocji moim zdaniem. I żeby dać wam taki przykład, dlaczego to jest automatycznie. Wezmę sobie przykład emocji wstrętu, jak ona wydarza się automatycznie. Spróbujcie nie czuć obrzydzenia, gdy wchodzicie do toalety publicznej, podnosicie klapę, a tam w środku pływa niespłukana kupa. To jest z automatu, te wszystkie sześć. Każda emocja ma swoją biochemię, automatycznie wyzwala określone hormony w organizmie i super, jeśli się tę biochemię rozumie, ale to, co jest pierwszym podstawowym krokiem, to samo zauważenie emocji, że one po prostu są i zaakceptowanie, że one potrzebują potrwać tyle, ile potrzebują potrwać. I teraz znowu na moim przykładzie. Byłam absolutnie świadoma wtedy, że byłam pod wpływem strachu. Byłam absolutnie świadoma, że rządzi mną gadzi mózg. A strach to emocja, która jest we mnie, ale ja nie jestem nią. Jestem czymś więcej niż nią. Mogę czuć strach, jestem w stanie zlokalizować go w ciele, ale mam w sobie więcej niż ten strach.
I jeszcze drugi przykład. Złość. Złość zwykle na kogoś. A dla mnie złość to było tak naprawdę lustro do złości, którą czułam na siebie samą. Miałam też taką jedną rozmowę z Mirkiem, która brzmiała mniej więcej tak. Słuchaj, potrzebuję z tobą pogadać, bo jestem na ciebie zła. I wymieniam. Jestem na ciebie zła za to, za to, za to, za tamto. Ale wiesz co, to nie jest złość na ciebie. To jest złość na mnie. Że ja nie patrzyłam, że ja byłam rozproszona, że mogłam sprawdzić, a nie sprawdziłam, że zwykle działam szybko, a tutaj czuję się, jakbym spała przynajmniej dwa lata. Ta złość mnie trawi od środka i ona jest tylko moja, więc proszę cię, nie bierz jej do siebie. To, że ci o niej mówię, pozwala mi ją uwolnić. Dziękuję ci, że mogę ci to powiedzieć. A mówię wam to też po to, bo niezobaczone, nieodpuszczone, nieuwolnione emocje zostają w ciele i nosimy je ze sobą cały czas podświadomie, odpalają się potem ponownie w prozaicznych sytuacjach, by dać nam kolejną i kolejną szansę na ich zobaczenie i uwolnienie. Także to, co wam teraz opowiadam, dla mnie to jest kluczowe, kluczowe, by zachować zdrowie psychiczne, bo dorośli ludzie nie potrafią zarządzić myślami i emocjami. Dlatego cieszę się, że mam okazję to zmieniać i pokazywać to na swoim przykładzie. W ogóle mogę się też pochwalić, że dosłownie dwa tygodnie temu do dużej korporacji konsultingowej złożyłam ofertę na sześciomiesięczny cykl spotkań mentoringowych, których celem jest podnoszenie świadomości emocjonalnej kadry menedżerskiej. Mogłam się jakoś, jakąś rzeczą związaną z A I-em tutaj pochwalić, a tu słowo o emocjach. Tu też mój komentarz, bo kilka, przynajmniej kilka razy dziennie w swojej pracy korzystam chociażby z czata G P T. Mega doceniając, jak bardzo ułatwia i przyspiesza to wiele zadań w pracy i bardzo dobrze rozumiem ekscytację. Trochę ją podzielam do tej coraz większej automatyzacji kolejnych sfer życia, ale z drugiej strony uczulam was na pogłębiający się tym samym dystans do czucia siebie. Uważam, że potężny przyrost mocy obliczeniowych pociąga za sobą równie potężny regres intelektualny i duchowy. Gdy czasem w wywiadach słyszę powtarzające się pytanie, czy nie boisz się, co będzie, jak sztuczna inteligencja rozwinie samoświadomość, to mam ochotę zapytać, a czy ty rozwijasz świadomość? Bo to, o co pytamy, to, na co zwracamy uwagę, jest niesamowitą wskazówką do tego, co dla nas ważne. Słowa, które wypowiadamy, rzeczy, które zauważamy, wszystko to odbicia tego, czym sami jesteśmy, albo to, do czego aspirujemy. Są osoby, które mówią, że A I to rzeczywistość, sama tak mówiłam, ale to, co chcę teraz powiedzieć, to rzeczywistość jest taka, jaką ją widzisz. Każdy z nas kreuje swoją własną rzeczywistość przede wszystkim za pomocą myśli, którym pozwala przelatywać przez swoją głowę.
A jak ja sama rozwijałam swoją samoświadomość? W moim przypadku była to ścieżka zadawania sobie naprawdę trudnych pytań, które normalnie zadaje się doradcom, konsultantom, wróżkom, psychologom, psychoterapeutom. Jeśli chcecie, żebym poda- pozadawała wam kilka takich trudnych pytań, to zapraszam na mentoring. Pokieruję was tak, żebyście sami znaleźli odpowiedzi w sobie, bo ja nie jestem od udzielania rad. Ja znajdywałam odpowiedzi we mnie, każdy z nas ma odpowiedzi w sobie i w momencie, w których zwracałam się do siebie i zadawałam sobie te pytania i cierpliwie słuchałam trudnych odpowiedzi, to znajdywałam, co jest głosem ego, co jest głosem intuicji, co jest głosem serca. Widząc, słysząc, czując i rozumiejąc siebie, mogę poprowadzić siebie dosłownie do wszystkiego. Mogę wyprowadzić siebie z najgorszego dnia w moim życiu i już nigdy więcej go nie powtórzyć. Drodzy, dziękuję wam. Byliście cudowną publicznością, jaką mogłam sobie wymarzyć na dzisiejszą prelekcję. Jestem bardzo ciekawa, co z niej weźmiecie dla siebie, co zapamiętacie, bo to, co zapamiętacie, będzie ważne dla ciebie w tym konkretnym momencie, w którym tego słuchasz. Zdania, które zapamiętasz, będą wskazówkami dla ciebie. Tak działa uwaga. Kierujesz ją tylko i wyłącznie na to, co jest dla ciebie istotne, co jest teraz tobie potrzebne. To była prelekcja o mnie, ale to była również prelekcja o tobie, bo zapamiętasz z niej to, co twoje. Dziękuję.